Witam w kolejnym filmiku. Przychodzę z taką informacją, nie wiem, czy każdy wie, ale jeżeli chodzi o Wrocław, generalnie powiedziałabym, że jak na duże miasto to wypada bardzo słabo perfumowo, pomijając Sephory, Douglasy i tak dalej. Pojawiło się stacjonarnie Elnino oraz dosyć niedawno pojawiło się stacjonarnie E-glamour. Ja jeszcze w E-glamour nie byłam, o Elnino już wspominałam nieraz. A, przypominam, jeżeli obraz jest ucięty, należeć opcja pełny ekran. Jeżeli chodzi o Elnino, zdarza mi się tam zaglądać, zdarza mi się tam odbierać zamówienia jakieś właśnie złożone online. Jeżeli chodzi o E-glamour, nawet jak już się pojawiło stacjonarnie, to ja sprawdzałam, że nie było tej opcji odbioru osobistego właśnie w Galerii Dominikańskiej. Już ta opcja się pojawiła. Złożyłam pewne zamówienie właśnie z odbiorem, także w tym momencie już wiem, że na pewno udam się w najbliższym czasie do E-glamour stacjonarnego. Także na pewno zdam relację, jak się ma stacjonarny E-glamour kontra stacjonarne Elnino. Jeżeli chodzi o Elnino, jestem ogólnie bardzo zadowolona. Miejsce jest bardzo duże, przestrzenne. Dużo jest zapachów. Są rotacje, czyli są zmieniane zapachy. Bardzo małe rotacje niestety ostatnio w obrębie niszy. Kiedyś mam wrażenie, że przy każdej wizycie tam były zupełnie inne rzeczy niszowe. Mogłoby być tej niszy więcej. Nie jest aż tak dużo, ale są niektóre ciekawe marki, które można potestować stacjonarnie, typu Amouage, jest dużo zapachów Toma Forda. Generalnie zresztą niszy już tak sobie. Kiedyś były Penhaligon's, były różne inne marki, teraz tego generalnie prawie nic nie ma. Jest troszeczkę Byredo, jest troszeczkę Molekuły, mało jest tego, mało, niestety tylko takie małe miejsce. Natomiast jest dużo mainstreamu i również takiego mainstreamu, bym powiedziała, mniej znanego, takich zapachów, które na przykład nie ma w Sephorze czy w Douglasie, czy w Douglasie. I podoba mi się to, że generalnie jest tak spokojnie, przestrzennie i że wszystko sobie można spokojnie posprawdzać, że to nie są takie miejsca, że od razu ktoś nam usilnie chce pomagać, co nie znaczy, że tam są <laughs> osoby niepomocne, jeżeli ktoś coś potrzebuje, to pomagają. Także mi osobiście jakby idea i sposób funkcjonowania tego miejsca zdecydowanie odpowiada. Mam nadzieję, że to będzie tak samo w E-glamour. Tu dam znać i dam też znać, jakie marki tam są dostępne, czy co na przykład z mainstreamu, co z niszy, może właśnie coś z niszy będzie więcej, może będą marki niszowe, których na przykład nie ma w Elnino. Wydaje mi się, że oni mogli pójść w taką stronę, czyli zrobić rozeznanie, co już Elnino przedstawia, pokazuje, oferuje z niszy stacjonarnie, a co oni mogą na przykład zaoferować innego. Także ciekawa jestem i w ogóle <laughs> zauważyłam ciekawą rzecz. Nie wiem, czy to w związku z tym uruchomieniem tych odbiorów osobistych, ale zawsze było tak, że generalnie E-glamour i Elnino mają, to jest chyba ten sam właściciel, jak kiedyś słyszałam, praktycznie zawsze bardzo podobny, bądź często identyczny asortyment. Jak coś się pojawia w Elnino, tak samo jest w E-glamour. I cenowo zawsze było tak, że w Elnino wypadało to lepiej, w E-glamour gorzej, chociaż z pewnymi wyjątkami, ale generalnie tak. Czasami były zapachy, które były tylko w E-glamour, nie było ich w Elnino, ale zasadniczo jak ktoś polecał coś z E-glamour, można było sprawdzać, czy na Elnino przypadkiem nie ma taniej. Ale ciekawą rzecz zauważyłam, bo ktoś by powiedział, Dlaczego w ogóle coś odbieram w E-glamour, skoro w Elnino taniej? Znaczy, te różnice zawsze były małe, czyli w momencie teraz, jak one były tak małe, to i tak, gdy na przykład w Elnino nie musiałabym płacić kosztów dostawy, to i tak by wychodziło w tym momencie lepiej mi E-glamour z odbiorem osobistym, jak już to wprowadzili. Natomiast <laughs> o dziwo szokujące było to, że w ogóle dojrzałam ten odbiór osobisty, możliwość, dlatego, że jakby nastawiona, że będę płacić koszty dostawy, chciałam coś stricte kupić na E-glamour, bo akurat okazało się, że dany zapach był w lepszej ofercie cenowej na E-glamour. Także taka dziwna sytuacja, bo już od dawna nie było czegoś takiego. Nic kończę, bo już mi trochę słabo, muszę wychodzić, lecieć. Mam nadzieję, że dzisiaj wstawię te filmiki i może któryś z tych wcześniejszych, dawniej nagranych, tych odnośnie poszukiwań perfumowych widzów kolejny opiszę i wstawię. Od razu mówię, że dużo tam jest nagranych tych poszukiwań perfumowych widzów, tylko tak jak ja mówiłam, mi zależy na tym, żeby to wszystko dokładnie poopisywać, już takie ukierunkowane filmiki dla widzów, także będą sukcesywnie wstawiane. Może już wspominałam, że już jak tam jeszcze były, prawda? Więc w pierwszej kolejności trzeci odcinek, czyli paczulowe klimaty. Zresztą o paczuli było do tej pory na moim kanale bardzo mało. Wszelkie namiary na mnie, komentarz bądź opis. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.